Siemano, siemano, Kevin Levrone is here and Kevin Levrone is there. Zaraz tam idę. Zaraz idę do prawdziwego Kevina Levrona. Mój ulubiony kulturysta, nie? Dobra, gdzie jest Mr. Levrone? Chodź, ja zagadam. Hello. On my YouTube channel, I always tell my fans, Kevin Levrone is here.
Yeah.
Zróbcie mi zdjęcie szybko. I'm your biggest fan.
Thank you, bro.
Better.
Kevin, see you, man.
See you.
All right.
Misia! Chodź na chwilę. Żebyś tam się nie podniecała za bardzo tym zdjęciem, bo będę musiał cię...
Słuchaj, to się okaże, jak stąd wyjdziemy.
Jasne?
Który taki Levrone jest lepszy? Ten prawdziwy taki czy ten podrabiany? Co?
Cześć.
Mister Olimpia forma już zobacz, lata bokiem.
Levrone nie dzwonił?
Levrone ma u mnie przekichane. Misia mówi, zobacz, Levrone mi skomentował zdjęcie, no nie?
O!
Nice to meet you, tralalala, wiesz, ja patrzę u siebie, no i mi się zaobserwował. Mnie nie zaobserwował, komentarza mi nie napisał.
Odpisze, nice to meet you too.
Awantura jest w domu ogólnie. Na następnych targach FIWE spotykam Levrona i jest płaska. <laughs>